Spotkaliśmy się w takiej pięknej, majowej, wiosennej aurze, żeby trochę pogrillować. Jest ze mną Wioleta, która zgłosiła swój przepis. Jaki to był przepis?
Burgery na białej kiełbasie podane na bajglu z czerwonymi krążkami z czerwonej cebuli. Więc jeśli chodzi o burgery, są bardzo proste w przygotowaniu, bo wystarczy kupić surową białą kiełbasę. Wystarczy obrać ze strzewia, dodać pietruszkę, pieprz, nawet już nie trzeba solić, bo one już są doprawione. I po prostu tak przygotowane burgery wrzucamy na grilla i jeden, dwa, okej. No i teraz może w tym czasie damy sobie bajgle na górę.
Dobra, żeby się trochę przypiekły.
Żeby one już tak, żeby się troszkę podpiekły. Wiesz co, ja mam taki pomysł, póki mięso się będzie tutaj robiło, żebyś spróbowała sobie sosu.
I powiedz mi teraz, co jest w tym sosie?
Do sosu daję mascarpone, chrzan, trochę soli i oregano. I jogurt naturalny podchodzi. Dobry, nie? Czuć dobrze chrzan.
Super, bardzo dobry, czuć chrzan.
To jest właśnie bardzo ważne tutaj w tych bajglach, żeby było dużo chrzanu, żeby ten sos się nie tracił w całości.
No w sumie biała kiełbasa i chrzan, idealne połączenie.
Idealnie. Tak, <laughs> dokładnie. O i wiesz co, ja myślę, że na chwilę może ściągniemy te bajgle, bo one już tak trochę się podpiekły, a potem po prostu przełożymy drugą stroną, nie? Co ty myślisz o tym?
Dobrze, jasne.
Okej. Żeby też one były takie soczyste. Nie mogą być przesmażone. I można jeszcze zamknąć.
Dobra.
A w tym czasie możemy już bajgle dół chociaż posmarować sosem, bo ten dół jest nawet przypieczony. Położyć już rukolę i myślę, że ważne jest to, żeby tą cebulę dać jeszcze na grilla.
Tak.
Tak. Myślę, że po dwa krążki będzie ok na jednego bajgla, czyli 4 krążki. To ja już przesmaruję tego bajgla, bo on już jest taki fajny, chrupiący. Także no, dół jest gotowy, a podpieczymy sobie potem górę bezpośrednio przed wyłożeniem.
Dobrze.
O, gdzieś tyle sosu, potem jeszcze sobie dołożymy na górę. A wiesz, o czym zapomniałyśmy? Szynka prosciutto. Ona też musi wylądować na grillu. Ona ma się zrobić na taki lekki chips jakby, żeby chrupała tak jak ogórek.
Teraz chwilkę poczekamy, aż wszystko dojdzie, będzie pyszne i gotowe <laughs> do spożycia.
Gotowe do spożycia, tak.
I coś może już trzeba zdjąć.
O, tak, myślę, że szynka już jest do ściągnięcia.
Szyneczka jest idealna.
Dokładnie, tak to ma wyglądać.
No sprawnie, sprawnie Ci to poszło.
Nawet.
<laughs> Ja myślę, że cebulę jeszcze chwilę i one też będą do ściągnięcia.
To co, dopieczemy jeszcze sobie górę bajgli. Mięso już myślę możemy też powoli zdejmować.
No a potem co? Potem będziemy składać.
I jeść.
Tak.
<laughs>
Najprzyjemniejsza część całego grillowania to oczywiście jedzenie.
I nawet w taką pogodę można pogrillować.